Dla Consumers aplikacja eWallet App jest centrum ekosystemu eCredits. Możesz jej używać do wysyłania, odbierania i składania wniosków o eCredits, śledzenia transakcji i otrzymywania nagród. Po pomyślnej rejestracji i zalogowaniu się, mapa na ekranie głównym pokazuje pobliskie punkty obsługujące eCredits oraz sklepy internetowe. Kliknięcie znacznika pozycji pozwala uzyskać szczegółowe informacje o danym sklepie. Obszar nawigacji na dole to skrót do najważniejszych funkcji. Dom, mój e-wallet, wysyłanie i zamawianie eCredits, wymiana i ustawienia. Mój e-wallet wyświetla informacje o Twoich eCredits i rachunkach eActivity i pozwala wyszukać konkretną transakcję. Menu Wymiana to miejsce łączące aplikację e-wallet z kontem wymiany innej firmy, umożliwiające wpłacanie i wypłacanie E C S do portfela e-wallet. Sekcja ustawień umożliwia zarządzanie Twoim kontem i dostęp do Support Portal oraz eCredits Academy. Chcesz coś kupić za eCredits? Wystarczy dotknąć przycisku kodu Q R, aby zeskanować kod Q R wyświetlony przez użytkownika Merchant i zainicjować transakcję. Jeśli się powiedzie, Twoje konto zostanie natychmiast zaktualizowane. Za każdym razem, gdy dokonasz zakupu w E C S, otrzymasz nagrodę w postaci eActivity. Takie nagrody otrzymujesz również, gdy zapraszasz znajomych i rodzinę do pobrania aplikacji eWallet App i rejestracji. W niedalekiej przyszłości w aplikacji eWallet App będzie można używać waluty Bitcoin, Ethereum i wielu innych kryptowalut. Aplikacja eWallet App dostępna teraz w Twoim ulubionym sklepie z aplikacjami. eCredits, the people's currency.